Żarłok i Skóra
I Mando
Jerry.
Bogusia.
Szymas.
oraz nasi <laughs> goście. Konglomerat.
Podcastowy.
Wasze ulubione podcasty.
w jednym miejscu.
Zapraszamy.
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 Zapraszamy!
Cześć, z tej strony Michał Rakowicz, czyli Jerry. Witam Was w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego. Dziś na warsztat biorę komiks, który już zapowiadałem jakiś czas temu w podcaście, w którym omawiałem dla Was piąty i szósty tom Hellboya, czyli Hellboy w piekle, ze scenariuszem i rysunkami Mike'a Mignoli. Tak jak wspomniałem w tamtym podcaście, no, historia Hellboya z jednej strony dobiegła końca, no bo Burza i Pasja, czyli szósty tom, kończył definitywnie, wydawałoby się, tamtą opowieść. Z drugiej strony, tak jak Scott Allie pisze we wstępie, we wprowadzeniu do tego wydania, tak naprawdę Mignola miał pomysł na kontynuację opowieści o Hellboyu. No więc nie było w sumie niczym zaskakującym, że takowa kontynuacja powstała. No i w zasadzie mamy spoiler w tytule podcastu. Hellboy po swojej śmierci trafia do piekła. No i powiem wam szczerze, że tak jak ja byłem bardzo usatysfakcjonowany tymi tomami piątym i szóstym, tak trochę nie wiedziałem, czego się spodziewać w ogóle po tym komiksie. Z kilku różnych powodów. Po pierwsze, no tutaj wraca Mignola nie tylko jako scenarzysta, ale także i rysownik, co w przypadku serii o Hellboyu no dawno nie miało miejsca tak naprawdę. Po drugie, trochę nie wiedziałem, jak ta kontynuacja może wyglądać, no bo wiecie, Hellboy tak naprawdę jako postać był bardzo konsekwentnie przez Mignolę rozwijany w tych wszystkich wcześniejszych tomach i Burza i Pasja było tego satysfakcjonującym zwieńczeniem, satysfakcjonującym finałem. Zrzucenie Hellboya do piekła, no to tak naprawdę jest nieograniczony potencjał z jednej strony, z drugiej no, budziło to u mnie jakby pewne obawy, co tutaj tak naprawdę możemy dostać. No bo jednak dla mnie Hellboy stał przez te wszystkie tomy głównie w tym takim wewnętrznym rozdarciem pomiędzy przeznaczeniem i tym, że ma sprowadzić na świat apokalipsę, a tym, że nie chce wcale tego robić. No, jeżeli trafia do piekła, no to cóż, gdzie tu rozdarcie? W jakim kierunku to może wszystko pójść? Moje obawy wzmocnił jeszcze tylko Scott Allie właśnie w tym wprowadzeniu, dlatego że on wspomniał od razu, że Hellboy w piekle był pomyślany przez Mignolę jako antologia, 20-zeszytowa antologia, gdzie każda historia, każdy zeszyt to miała być w pewien sposób autonomiczna opowieść. Mimo tego, że summa summarum Hellboy w piekle doczekał się 10 zeszytów i tak naprawdę jest to historia w pewien sposób powiązana, no to od razu tak już przechodząc trochę właśnie do tych kwestii fabularnych, to faktycznie jest historia, którą czyta się w dużej mierze jako zestaw takich autonomicznych opowieści. I fabularnie, ja wam powiem, bardzo trudno jest mi ocenić i docenić ten komiks. Dlaczego? Dlatego, że ponownie muszę nawiązać do tego, co wspomniałem w podcaście wcześniejszym. Bardzo dużą zaletą tych tomów 5 i 6 było to, że z jednej strony one niesamowicie satysfakcjonująco doprowadzały do końca wszystkie wątki, z drugiej strony one nieźle sprawdzały się jako zamknięta opowieść, jako pewien fragment historii. Można było po to sięgnąć i przeczytać z pewną dozą satysfakcji. Hellboy w piekle, mam wrażenie, jest takim tytułem, od którego absolutnie nie polecam zaczynać lektury Hellboya. I to nie tylko dlatego, że no, on jest takim swoistym postscriptum do całej jego historii, ale przede wszystkim dlatego, że wbrew temu, że z jednej strony mamy właśnie historię prowadzoną na zasadzie trochę takich autonomicznych opowieści, to Mignola zrobił coś, co powoduje, że dla mnie ten komiks dostaje raczej etykietkę tylko dla fanów, a mianowicie niesamowicie mocno nawiązuje w całym tym albumie do wcześniejszych tomów, ale nawet nie tylko do wcześniejszych tomów opowieści o Hellboyu, ale przede wszystkim także do innych tytułów ze swojego uniwersum, ponieważ pojawia się tutaj ponownie nawiązanie do Sir Edwarda Greya, znanego chociażby z komiksu Witchfinder, który też się przewinął na kartach Hellboya, ale no to jednak ten jego macierzysty tytuł to właśnie Witchfinder. Mamy tutaj nawiązania do różnego rodzaju opowieści takich krótszych o Hellboyu, które notabene też dostaliśmy w ramach polskiego wydania. Posłuchacie o nich w kolejnym podcaście o komiksie historii, o Hellboy opowieści, bo tutaj mamy między innymi nawiązanie do opowieści Hiszpańska narzeczona, mamy nawiązania do wcześniejszych opowiadań, które te historie, które nawiązują właśnie do tych wcześniejszych inkarnacji, pierwszych spotkań z danymi postaciami na przykład, to są często historie, które według mnie bez znajomości tamtych tytułów nie wybrzmiewają odpowiednio. Wiecie, to nie jest jeden z tych komiksów, które nawiązuje w ten sposób, że nie wiem, wprowadza nam jakąś postać, ale tak naprawdę ktoś, kto nie ma do czynienia nie miał do czynienia z nią wcześniej, nie będzie czuł zagubienia, tylko no, będzie to dla niego po prostu postać, która, nie wiem, ma jakąś rolę fabularną do odegrania, albo jest przeciwnikiem, albo cokolwiek innego. Tutaj pomimo tego, że z jednej strony no, próbuje Mignola w pewnych momentach coś takiemu bardziej zagubionemu czytelnikowi, nie wiem, czy to w dialogach, czy w rysunkach zasugerować, nawiązać do tego, co było wcześniej, ale tak naprawdę robi to w minimalnym stopniu i wiecie, i często, nie wiem, tak jak chociażby się pojawia ta hiszpańska narzeczona, mamy pewne odniesienie do tego wcześniejszego komiksu i teoretycznie można by machnąć na to ręką, ale ja autentycznie byłem zagubiony czytając ten zeszyt. Nie wiedziałem, do czego to zmierza, jaki jest tutaj kontekst tej całości. A jeżeli weźmiemy pod uwagę właśnie to rozbicie całej tej opowieści na dosyć takie autonomiczne zeszyty, to w ogóle bardzo mocno wzmaga zagubienie mnie jako czytelnika. Bo wiecie, Hellboy przemierza piekło i spotyka na swojej drodze różne postaci z przeszłości, spotyka różnego rodzaju demony, trafia w różne niejako kręgi piekła. I tutaj Mignola nawiązuje nie tylko do swojej twórczości, on tak naprawdę i fabularnie, i w warstwie wizualnej, do której zaraz dojdę, nawiązuje do innych tytułów, które na przykład, nie wiem, przetwarzają w pewien sposób motyw piekła, nawiązuje, tak jak to wielokrotnie wcześniej robił w scenariuszach, nie wiem, chociażby do jakichś motywów szekspirowskich i tak dalej, i tak dalej. To powoduje, że ten komiks jest naprawdę od tej strony fabularnej dosyć trudny w odbiorze, bo ta historia, wiecie, nie ma takiej płynności. Tutaj też jest to wspomniane we wprowadzeniu. W pewien sposób to zmieniło się wszystko w trakcie już samego pisania, że nagle ta historia zaczęła się łączyć, ale to jest tak, że te łączniki są często takie trochę lepione na ślinę, że wiecie, Hellboy jest w jednym miejscu piekła, przeżywa jakąś tam przygodę, coś robi, to doprowadza go do pewnego punktu kulminacyjnego. Natomiast kontynuacja, kolejny zeszyt to wcale nie jest takie proste na zasadzie związku przyczynowo-skutkowego. Coś się wydarzyło, mamy kontynuację tego wątku. Tak naprawdę ja momentami to miałem wrażenie, że właśnie mamy tutaj jakieś większe przeskoki, albo że coś mi umyka, że nie jestem w stanie się, nie wiem, połapać w czymś, bo czegoś mi brakuje. I całościowo ta historia jest naprawdę bardzo mocno enigmatyczna. Tu są bardzo dobre zeszyty, są satysfakcjonujące historie same w sobie, ale z perspektywy tych 10 zeszytów mi jest trudno Hellboya w piekle od strony fabularnej tak naprawdę ocenić i docenić, ponieważ ja nie wiem tak naprawdę, czy mi ten finał się podobał, tym bardziej, że Mignola zrobił jeszcze coś Dla mnie no, trochę dyskusyjnego, gdzie z jednej strony tę podróż Hellboya w piekle spuentował w pewien bardzo mocny i no, taki no, dyskusyjny sposób w tym kontekście, że każdy, kto wie, że Mignolaverse cały czas się rozwija, no to ja jestem bardzo, bardzo ciekaw, jakie konsekwencje dla tego, co się wydarzyło w piekle, czy jakie konsekwencje tego, co się wydarzyły w piekle, raczej zobaczymy tak naprawdę w przyszłych komiksach, w przyszłych historiach. No ale okej, to już jest problem tak naprawdę na przyszłość, ale ja nawet z perspektywy właśnie tego konkretnego tytułu nie jestem w stanie powiedzieć, czy mi się to zakończenie podoba, bo ono jest z jednej strony w pewien sposób bardzo takie wprost, z drugiej strony ono jest tak enigmatyczne, że ja nie wiem tak naprawdę, co się stało z Hellboyem na końcu i tak naprawdę co z nim się będzie działo w przyszłości. Wiecie, no, słuchacie mnie przez 10 minut, mam sporo wątpliwości fabularnych, natomiast ta strona wizualna to jest coś, co z kolei winduje ten komiks w mojej ocenie o kilka klas wyżej, bo tak jak wspomniałem, dawno nie mieliśmy Mignoli jako rysownika, no i tutaj widać, że miał pełną autonomię jako twórca. Jego wizja piekła jest bardzo ciekawa, bardzo interesująca i w sumie dosyć odmienna od tego, co może nam się kojarzyć z różnymi innymi wersjami piekła. Z jednej strony mamy tutaj takie pewne klasyczne motywy, gdzie mamy, nie wiem, jakieś, wiecie, wielkie bestie, jakieś wielkie demony, z którymi Hellboy musi się potykać, ale z drugiej strony, nie wiem, widzimy piekło na przykład jako jakieś miasto, opuszczone miasto w jakimś takim ala trochę średniowiecznym stylu, co jest no, na swój sposób fascynującą wizją. Hellboy odwiedza centralny punkt piekła, czyli miasto Pandemonium. Niesamowicie ciekawa rzecz. Widzimy go w jakiejś otchłani z jakimiś takimi no ala morskimi potworami. Kolejna niesamowita wizja. Ma pewną wizję ala raju. Kolejnie, wizualnie po prostu prawdziwa perełka, mimo że to ma zaledwie kilka stron. Ja mam wrażenie, że jeżeli ten komiks czymś stoi w mojej ocenie, to jest właśnie ta strona wizualna, bo autentycznie ja śledziłem z podziwem, jak Mignola się też rozwinął jako rysownik, jako twórca, jak on potrafi w fascynujący sposób pobawić się kadrami, pobawić się oczekiwaniami naszymi co do strony wizualnej, jak to jest wszystko prowadzone. Naprawdę wizualnie ten komiks robi niesamowite wrażenie. No i teraz powiecie, no to warto czy nie warto?
Tak jak wspomniałem w zasadzie w trakcie tej opowieści o warstwie fabularnej, moim zdaniem to jest komiks dla fanów. Jeżeli jesteście fanami Hellboya, jeżeli lubicie całą opowieść o piekielnym chłopcu, myślę, że powinniście po ten album sięgnąć. Warto, chociażby właśnie ze względu na warstwę wizualną i dla tych wszystkich nawiązań i smaczków. No bo jeżeli jesteście na świeżo, na przykład właśnie po odświeżeniu wszystkich tych wcześniejszych 6 tomów, paradoksalnie polecam pewnie przeczytać jeszcze Hellboya opowieści, który to komiks został wydany już u nas po Hellboyu w piekle, żeby mieć pełen kontekst. To jest to na pewno rzecz ciekawa. Dla reszty absolutnie nie polecam, czy wręcz odradzam, bo może was to odrzucić po prostu, bo to jest Hellboy trudny w odbiorze, specyficzny i tak naprawdę no, mało reprezentatywny dla innych historii z piekielnym chłopcem w roli głównej. To jakby z jednej strony, jeżeli chodzi o to danie główne, czyli Hellboya w piekle. Z drugiej strony mamy tutaj sporo dodatków. Wiecie, to jest ten wydanie omnibusowe i no, 10 zeszytów to było trochę za mało na tak opasły tom, a więc pojawiają się nam dwie historyjki. Mak i wąż, napisany przez Mignolę z córką, oraz historia zatytułowana Egzorcysta z Worska, która pojawiła się po raz pierwszy w jego komiksie Niesamowita dokręcana głowa, który został wydany zresztą u nas całkiem niedawno przez wydawnictwo Kaboom. Ja mam w planach ten komiks, także jeszcze może o nim co nieco usłyszycie. Plus dodatkowo do tych dwóch komiksów dostajemy prawie 70 czy ponad 70 stron różnego rodzaju szkiców i innych dodatków. No to jest ciekawa rzecz. Jeżeli ktoś lubi tego rodzaju rzeczy, to na pewno warto się też z tym zapoznać. Natomiast te dwie historyjki są o tyle specyficzne, czy o tyle interesujące, akurat, że zostały umieszczone w tym konkretnym tomie, że tak jak Hellboy w piekle ma taki ponury, posępny, ciężki, przytłaczający klimat, potęgowany jeszcze tym, że właśnie często nie do końca rozumiemy, co się dzieje tak naprawdę tutaj, czy do czego wszystkiego to zmierza, to są dwie opowiastki takie lżejsze, powiedziałbym nieco humorystyczne, zupełnie w innym klimacie. Fajna ciekawostka, no, dla fanów, powtarzam to ponownie, myślę, że bardzo ciekawa rzecz. Ode mnie to by było na tyle, ja nie będę przedłużał. Trudno jest mi ocenić ten komiks, bo po tych tomie piątym i szóstym to naprawdę czytało mi się go dość ciężko. Niemniej summa summarum ja się cieszę, że się z nim zapoznałem, przynajmniej mam dodatkowy kontekst dla całej historii Hellboya. No a ja będę przymierzał się do Hellboy opowieści, o których opowiem wam pewnie za czas niedługi. Do usłyszenia w przyszłości. Cześć.
You finished?
That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do?
It's over.
Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!